Cześć!
E, e,
Chodź, cześć Stefan. Wejdź. Sorry, ale ja mam teraz w domu taki mały burdel.
burdel?
E, to znaczy bałagan, jak widzisz. Usiądziesz na chwilę? Tylko nie mam cię na czym posadzić.
Widzę, że cioci się powodziło.
No.
Tak w ogóle to moje kondolencje.
O, dziękuję. O, tutaj się. Siadaj tu. Napijesz się czegoś?
Mówi mi, że jest ze mną w ciąży, no ale, no, no, wie pani.
Brak seksu?
No.
Słuchaj, zawsze możesz zrobić badania na ojcostwo.
Ona tylko na tę jogę chodzi. Cały czas mi tylko o tym trenerze Mariuszu opowiada.
Wiesz, joga to dla mnie zbyt wyrafinowane. Ale wiesz co, ona po prostu znalazła sobie swojego samca alfę tam.
Samca alfa?
No to taki typ y, fizyczno-rozpłodowy.
Wszystko, co chciała, to miała. Kasę, żarcie, zadaszenie, nawet za tę jogę buliłem.
Eee, i na tym polega twój problem. Ty jesteś typowym samcem beta. Ty masz kabonkę, a on ma dres i boskie ciało.
Ja samcem beta? Ja jestem samcem alfa.
No dobra, niech ci będzie. Słuchaj, pomyśl pozytywnie. Ona ciebie wybrała na ojca.
Obawiam się, że w tej sytuacji jestem zmuszony poprosić panią o przysługę zawodową.
Ej! Stefciu, mówiłam ci, że ja już profesjonalnie nie pracuję.
No to może tak tego po amatorsku.
Hej, hej! Słuchaj, lubię cię, ale <laughs> nawet jak mnie pukniesz, to się od tego lepiej nie poczujesz.
A właśnie, że będzie porówno. Mariusz Stefan jeden jeden.
A, no przecież widzę, że, że nie jesteś jakimś degeneratem.
No, dziękuję.
Wiesz, na moje oko wygląda, że jesteś samcem alfa. A wiesz co? E, jak masz ciśnienie, to się zrelaksuj. Masz to lepiej.
Narkotyki?
E tam narkotyki. Używki. No. No. Nie, zrób tak, jakbyś się przestraszył, że mama cię na czymś przyłapała. O! No jak? Fajnie, co? No widzisz, no ty chciałeś na kurwy chodzić jak jakiś degenerat. No dobra, już wystarczy. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj teraz ja. Słuchaj, wiesz, strasznie jestem głodna. Chcesz jajecznicę? Zrobię ci. Chodź. Ale przedtem wyrzucisz mi śmieci, dobra?
Wódeczka i panienki. A może jednak laleczki? Eee...
Marycha, jarałeś?
Kochanie, co ty taka spięta dzisiaj jesteś? No chciałeś, żebym wrócił do domu, no to jestem.
Byłeś tutaj kurwy z szóstego.
Co?
No byłeś tutaj kurwy z szóstego.
Ale weź jej tak nie nazywaj.
No wszyscy wiedzą, że to jest kurwa.
Ona już tego nie robi, wiesz?
Zostaw mnie! O Jezu. Stefan? Stefan? Stefan! No i widzisz, do czego prowadzi przemoc w rodzinie?
Ale mnie boli. Tym razem to przegięłaś.
Oj, nie histeryzuj. Będę jutro.
Ma.
Ale co, Mariusz? O co ci w ogóle chodzi?
O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że masz się wyprowadzić.
Misiu,
Do końca miesiąca, rozumiesz?
mama mówi, że... Że, że teraz to powinniśmy wziąć ślub. Wiesz?
Wiesz co, kochanie?
Tak?
Przemyślałem to. I chyba tym razem nie.
Jak to nie? To co ja teraz zrobię?
Wyprowadź się do Mariusza.
Mariusza?
Nie, on mieszka z rodzicami.
Jebana joga.
I co ja mam teraz zrobić? Mam pójść na ulicę?
Dasz sobie radę.
Misiu, proszę cię! Proszę cię. Zastanów się, proszę.
O, moja marynarka.
Co ja mam teraz zrobić?
Co się tu dzieje? Ja pierdzielę.
<laughs> Nie wiem, chyba, mam chyba pójść na ulicę, tak?
Spokojnie, dziecko, wszystko będzie dobrze. Ej, to jakieś nieporozumienie. Ja z nim niczego nie robiłam, ani profesjonalnie. Hmm, nawet amatorsko. Hmm.
Ale... Ale kim pani jest?
Matko, ale się porobiło.
No.
Matko, słuchaj. Ale, ale co, co z tym dzieckiem? Ty nic mi nie mówisz.
To jest dziecko Mariusza. Ale słuchaj, jaki słodki bobasek. Taki cudny, serce się kraje, jak się patrzy na niego.
Ale nie powiesz mi, że ją przygarnęłaś.
No oczywiście. Przecież nie zostawię jej samej z dzieckiem. No zresztą też nie wygląda na dorosłą. No ktoś się musi zająć bobaskiem.
Kurczę, to ty zostałaś babcią. Babcią.
A więc dzisiaj dzień pierwszy reszty twego życia. Powinieneś na straty spisać.
O,
Z przeszłością kwita, z radością się przywitaj.
witam panie.
Staw czoła przeciwnością i tak.
Dzwoniłeś? Cześć.
Jutro papa z nutką oraz krótko pa wszystkim negatywnym ich skutkom. Jutro czas puścić wodze wyobraźni, a ta niechaj zbłaźni niemocy wskaźnik. Jutro odważny da upust fantazji, a za drzwi stu postąpających marzeń zabrzmi. Jutro odbicie od dna, człowieku, oderwanie od tła. Czas na zmiany tyra, jutro śmierć podłość. Unieś swą godność, spróbuj zrozumieć to i podgłoś. Nie jutro odpocznij, bądź dumny z siebie, a głos wyroczni też siedem dni zleje w jeden. Dzień pierwszy reszty twego życia. Powinieneś na straty spisać. Z przeszłością kwita, z radością się przywitaj. Staw czoła przeciwnością i tak. Dzień pierwszy reszty twego życia. Powinieneś na straty spisać. Z przeszłością kwita, z radością się przywitaj. Staw czoła przeciwnością i tak.